Jest już jesień, temperatury spadają, więc czas na test Tesli Model X w wersji Plaid, którą właśnie zawożę do klienta na wynajem do Kielc z Warszawy i zrobimy sobie test zużycia energii. Zobaczymy, jaki jest zasięg tego samochodu przy takich niskich temperaturach. Dzisiaj mamy około 9 stopni i zobaczymy, jakie będzie zużycie energii, jaki zasięg. A na początek dodam jeszcze, że ta Tesla jest na 20-calowych felgach, więc zużycie powinno być całkiem przyzwoite. Pokażę Wam jeszcze na początek, jak te drzwi się tutaj otwierają, bo jak je zamknę teraz, to może się wydawać, że nie da się ich otworzyć, bo auto stoi dosyć blisko. Zobaczcie, jak to wygląda z takiej szerszej perspektywy. Naprawdę wygląda to, jakbyśmy nie mogli tam wsiąść, jakby te drzwi miały się nie otworzyć. Ale przez to, że one zachodzą w taki specyficzny sposób, to bez problemu te drzwi się otwierają. Zobaczcie, najpierw unoszą się do góry, jakby te ramiona, a dopiero potem one zachodzą tak szerzej. Więc bez problemu tutaj można te drzwi otworzyć, a jak otworzę sobie przednie drzwi, to zobaczcie, tutaj jest dosyć ciasno, więc o wiele wygodniej jest teraz wsiąść sobie tutaj niż tutaj. Ta Tesla ma baterię o pojemności 96,2, ale użytkowa pojemność, która jeszcze została po tej degradacji, którą ten samochód ma, to jest 94,4. To jest energia, którą możemy tutaj wykorzystać, która jest dla nas dostępna. Samochód ma 1,8% degradacji po przejechaniu około 18 tysięcy kilometrów, więc to jest bardzo mała degradacja i to jest rzecz zupełnie normalna, że na początku jak macie nowe samochody, to ta degradacja, szczególnie w pierwszym roku, jest największa i potem ona jest coraz spowalnia, jest coraz wolniejsza, więc nie martwcie się tym, że zawsze w pierwszym roku ta degradacja będzie większa.
Damn. I'm a long way home at a split road. Gotta make a choice, do I sober up? Am I trying to keep
To jest świetne właśnie w X-ie, że wszystko tutaj widzimy i szczególnie wspaniale tym samochodem jeździ się po centrum Warszawy, gdzie możemy cały czas podziwiać wieżowce i przede wszystkim to jest jakby taka dodatkowa wartość, ale najważniejsze w tym jest to, że jak podjedziecie blisko sygnalizacji, to wtedy i tak ją zobaczycie zawsze, bo możecie nawet stać pod nią i tak zobaczycie. To jest fajna, fajna funkcja w Tesli Model X.
it don't matter, nobody stop me.
Auto całą noc stało, nie ładowało się dzisiaj, ani nie jechało jakiejś większej trasy, więc bateria jest zimna. Więc na początkowym etapie podróży zużycie może być trochę większe, dlatego że samochód po prostu musi się ogrzać i silniki i bateria muszą się też podgrzać. Jedziemy teraz na stację ładowania Greenwaya w Kielcach. Greenway w końcu powiększył tą moc stacji ładowania w Kielcach, bo wcześniej ładowarka w Kielcach miała tylko 50 kW i w Kielcach brakowało cały czas jakiejś takiej szybkiej ładowarki. Teraz jest mocno oblegana i tam sobie pojedziemy i samochód prognozuje, że dojedziemy na 23%. O, puszczamy autobus.
Szczególnie, że elektryczny. 23% na miejscu, mamy 170 do celu, a mamy baterii 71%. Ja jestem szczerze ciekaw, jak wyjdzie ten test zużycia energii. Bardziej chodzi mi tutaj o taki realny zasięg. Planuję jechać 120-130 na godzinę, jeszcze zobaczymy za chwilę, jak będzie sytuacja na drodze wyglądała. Ale jak jechałem takim samym X-em w wersji Plaid do Chorwacji, no to około 400 km to było takie realne przy prędkości autostradowej. I dzisiaj sobie zobaczymy, jak się to zmienia w stosunku do temperatury. Teraz już mamy 8 stopni. Tesla ostatnio wprowadziła fajną rzecz, pokazuje teraz, znaczy już od jakiegoś czasu, pokazuje samochód dokładnie, ile co nam zużywa energii, więc widzimy, że mamy 0,4% na jazdę i na razie 0 na ogrzewanie czy przygotowanie akumulatora czy wzniesienia. Zobaczymy, jak to będzie po całej trasie. Właśnie zobaczyłem, że na tym autobusie była reklama EcoN-u. EcoN otwiera w tym roku jeszcze jedną stację ładowania przy lotnisku Chopina i prawdopodobnie w Nadarzynie. I właśnie akurat taki zbieg, że przede mną jechał autobus z reklamą. Dojechałem już do Kielc i moje zużycie energii wynosiło na całej trasie 25,8 kWh. Przejechałem 174 km, cały czas jadąc z prędkością 130 km na godzinę. Parę razy musiałem zwalniać, bo coś blokowało drogę. Moje zużycie było trochę większe niż prognozowane. Na początku szło to zgodnie z prognozą, potem to było wyższe, dlatego że zaczął lekko padać deszcz i nawierzchnia była mokra. Więc to zużycie się zwiększyło. Łącznie zeszło nam 45,9% na samą jazdę i tak jak widzicie 2,7% więcej. Klimatyzacja 1,7%, wzniesienia 1,3% i pozostałe czynniki. I teraz zobaczcie to, co tutaj nam mówi system. Gdybym jechał 20 km na godzinę mniej, czyli jechałbym 110 km zamiast 130, zaoszczędziłbym 7,4% i zaraz do tego wrócimy. A wiatr o prędkości 8,4 nadłożył nam 3,4% i niskie ciśnienie w oponach, bo mam 2,8, a powinno być 2,9, więc gdybym miał o 0,1 bara więcej, to teoretycznie niecały procent bym zaoszczędził. Moje zużycie energii wynosiło teraz już na całej trasie 25,5 kWh. I pamiętacie, jak na początku filmu pokazywałem Wam, jaka jest degradacja baterii w tym samochodzie. Degradacja w tym momencie wynosi 1,8, czyli zostało nam 94,4 kWh dostępnej pojemności. I teraz zrobimy sobie 94,4 i zobaczymy, ile byśmy przejechali, jadąc cały czas prędkością 130 km na godzinę, zużywając 25,5 kWh. Zrobilibyśmy 370 km, rozładowując samochód od 100% do zera. To jest bardzo dobry wynik jak dla mnie, gdzie jechałem 130 km na godzinę. Teraz ogrzewanie mam nastawione na 23,5, więc jest dosyć, dosyć ciepło. No i kompletnie nie oszczędzałem pod żadnym względem tutaj energii. I teraz wróćmy sobie do tych 7,4%. Taka oszczędność w postaci ja pojadę 110 zamiast 130 w przypadku tego samochodu, tych nowych Tesli naprawdę ma małe znaczenie, bo one mają tak gigantyczne zasięgi, że tym autem nie trzeba w ogóle oszczędzać. W lecie udało mi się zrobić 400 km na jednym ładowaniu, jadąc właśnie z taką prędkością. Teraz to trochę spadło przez to, że jest zimno, już teraz mamy 7 stopni. Ta różnica jest tak niewielka, że ja i tak się częściej zatrzymuję, więc nawet gdybym wyjeżdżał z Warszawy z baterią na 100% naładowaną, to i tak bym gdzieś tutaj w okolicach Kielc zrobił przystanek na ładowanie po takich 200 km, więc ja preferuję co 200 km robić postoje na ładowanie. Nareszcie tutaj jest porządna ładowarka, 140 kW, bo ostatnio jak byliśmy w Kielcach, to miała 50 kW i mogła ładować tylko jeden samochód. Przed chwilą jak rozpocząłem ładowanie, miałem 140 kW, teraz jak S-kę podpięliśmy jeszcze, to już mamy równiutko po 70 kW, bo ładowarka dzieli na dwa. I zobaczcie jeszcze raz, 176 km, 25,5. Zobaczymy sobie tak dla porównania, jak to było w SC.
23,4, ale czasami intensywnie, mocno, mocno przyspieszała.
No to 2 kWh masz mniej niż ja. Jesteś z siebie dumna?
Okej, ale mocno. Jasne.
Damari zjechała całą drogę za mną, łeb w łeb, zderzak w zderzak, ale bez przesady, z zachowaniem bezpiecznej <laughs> odległości. No i to zużycie w takiej starej SC wynosi 23 kWh. To sprawdzimy sobie jeszcze, jak to jest w SC. SK w tym momencie ma degradację na poziomie 18,2%, czyli pojemność użytkowa, która została, bo początkowo, tak jak widzicie, było 84,7, a teraz mamy, bo to jest netto, a brutto 90, tak jak oznaczenie 90D. I teraz zostało nam 69,3 kWh. Dobra, 69,3 podzielić przez 23,4. Dobra, to nam daje 296 km zasięgu, jadąc 130 na godzinę tym samochodem, który ma przebiegu, żeby nie było, to Wam pokażę, który w tym momencie ma 489 110 przebiegu. I powiedzcie mi, że ten wynik nie jest dobry. 200, prawie 300 km. Jakbyśmy zwolnili, to grubo ponad 300 km. I za to kocham ten samochód, tą moją S-kę, którą jeżdżę już siódmy rok, że ona ma tak duży zasięg pomimo swojego wieku i swojej degradacji i to jest dla mnie wystarczające. Bo jeżeli ten zasięg realny przy takich realnych prędkościach autostradowych wynosi około 300 km, to dla mnie to jest w zupełności, tak jak wcześniej mówiłem, co 200 km lubię się zatrzymywać, więc mam jeszcze 100 km rezerwy. I widzicie, da się podróżować. No i na koniec jeszcze przeliczyłem szybko, ile kilometrów zjadła nam klimatyzacja, czyli ogrzewanie. I na całej trasie to jest 1,7%, Czyli to daje nam nieco ponad 6 km zasięgu, więc przy temperaturze teraz 7 stopni. I tutaj też zawsze mówię, że te temperatury w Polsce są na tyle mało znaczne, na tyle jakby wysokie w porównaniu na przykład do krajów skandynawskich, że to jest nieodczuwalne, bo jak mamy minus 30, to faktycznie to mogłoby być odczuwalne, co sam przetestowałem, będąc za kołem podbiegunowym, ale jeżeli w Polsce to nawet jest kilka, czy nawet powiedzmy do 10%, to jest wszystko akceptowalne jak dla mnie i to nie jest wcale dużo. Dajcie proszę znać, czy takie filmy Was interesują, bo wiem, że nie dla wszystkich interesujące jest to, ile zużywa dany samochód i takie szczegółowe statystyki staram się zazwyczaj mówić tak, żeby dla każdego to było przystępne, więc dajcie znać w komentarzu koniecznie i zapraszam Was, jeżeli chcielibyście przejechać się taką Teslą Model X Plaid, to możecie ją wynająć u mnie w wypożyczalni EV Rent. Możemy się nią przejechać wspólnie, możecie wynająć inne Tesle, do tego Was zapraszam i do zobaczenia, cześć!